Cześć, jestem Risset Balowy, a to jest gra Soccer Physics. To jest gra o piłce nożnej, myślę, że się spodoba, więc zaczynamy player 1. Dobra, co tu trzeba nacisnąć? To? No dobra. Jedziesz, Malina, ciągniesz, dajesz, dajesz, to gol! Nasza drużyna, ojej! Dawaj, strzelaj! A ten bramkarz co on tam robi? Strzelaj, no! <laughs> Jedziesz, no. Jedziesz. Piękny gol, o jej, wyszła, no. Teraz jakaś inna piłka i gol Riseta. Proszę bardzo. Wszyscy przygotowani bardzo dobrze do tego meczu. Nie wiem, co tam bramkarz chce. Przewala się. Cały czas, uwaga. Uwaga, ej, co jest? No strzelaj, no. Dajesz, no. Kurde. No co za żal. Lepszej gry nie widziałem. Gol 3-0. Proszę państwa. Aj, trafili nam, nie zauważyłem, no. I pyk. Piękny gol był, ale nie trafiłem. No. Jeszcze bliżej, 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 bliżej i strzał. No, głupota ludzka. No. No strzelaj. No jak on trafił, no. No bez jaj. Dajesz, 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 dajesz. Dawaj, dawaj. Nie wiem, czy tu można grać we dwójkę, ale chyba można. Jak ktoś chce zagrać ze mną w taką fajną grę, to może. Uwaga, wpadnij, wpadnij, wpadnij. Tak, kolejny gol. Co za piłka wspaniała. Samobój. Oj. Zagramy rewanż. Uwaga, dobra, to już dla mnie nie obchodzi. Ty, co jest? Dobra. Jedziemy, kurde. W ogóle tu się da chodzić? Żal. Co jest? <laughs> Dobra, trafiłem jakiegoś gola. Uwaga. Nie no. Nie pogadasz z takim zawodnikiem. Nie, lecz tylko strzel. No nie. O, piłka plażowa jest lepsza. Takie. No nie, w tym meczu przegram. Nie, to już nie powinien być tak. Pięknie, pięknie, pięknie. O. Tu próbuję przewrotkę, tu jakoś broni. I trafia samobuja. Oczywiście. Oj, oj, oj. O, jaka szkoda, ojej. Dawaj to piłkę. Tylko obroń to, obroń to. Nie skacz, no. Tak. Pajac jeden. No nie, tak łatwo zdobyli gola. To... No, <laughs> samobój. Nie no, jeszcze raz spróbujemy.
Dobra, jedziemy. Ja! Jaki hardcore, widzieliście to? No bo ja to widziałem. Jak on to zrobił? Patrzcie, patrzcie. Biały zawodnik, uwaga. I gol samobójczy. No wiadomo. Uwaga. Piękna obrona. I gol samobójczy kolejny. Piłka plażowa i gol! Po prostu zarąbista gra. Piękna obrona. Bramkarz wyszedł. Ojej, aż się przewalają. Traf to. Ach, samobójczy gol, no niestety. Tak się zdarza. No co ty robisz, gościu? Nie śpij na budowie. Widzieliście tego bramkarza? Czemu? <laughs> Dawaj no. Strzelam samobóje. Ojej, ojej. Ojej, ojej. No tak, jak tak będę strzelał samobóje, no to... No dawaj, jedziesz, jedziesz. Nie no. On teraz bez głowy? Dziwna ta gra. No, prawie by trafił mi. No traf. Tak, to się nazywa strzał. Piękny. Uwaga. Jest, 5-4. Dobra, jeszcze jeden meczyk. Tak mi się to spodobało, że nie wiem. Ojej, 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 żeby zaraz nie spadł. No co oni, no? Jak tu się to gra w ogóle w to? No nie stój w bramce, cepie jeden, tylko broń. Główeczka. Jakoś przeszła koło niego. Jakby wystawia nogę, ja też wystawiam. Proszę pana, to. I... Gol! Tak to się robi. Ja już chyba obczaiłem tą grę. <laughs> No nie wyszło coś. Duże bramki, gol! Warto spróbować zagrać, naprawdę fajna gra. Polecam. I gol! <laughs> Haha. Super game. Nie, nie stój, nie stój. Nie stój, proszę, obroń to. Nie skacz. Nie, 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 nie. Tak, super. Strzelaj, strzelaj. Strzelaj, no, no strzelaj. I gol, jest. Chyba do 5 się gra. Wydaje mi się. O, tak, super, ekstra. Fajnie. Fajnie. I gol, yeah, dla czerwonych. Dobra, myślę, że ta gra się spodobała. Cześć.